Nowy samochód. <laughs>
Dzisiaj Peppa z rodziną będą jeździć swoim czerwonym samochodem.
A może opuścimy dach?
Tak, proszę. <laughs>
Peppa i George uwielbiają samochód.
Czy wszyscy gotowi?
Gotowi, gotowi.
Gotowi.
No to w drogę!
Uwielbiam nasze auto.
<laughs> A nasz samochód lubi nas, prawda?
Ojej, samochód dziwnie się zachowuje.
Aha.
Co to, tato?
Niestety nie wiem.
Pojedźmy do warsztatu dziadka psa. On to naprawi.
Dobry pomysł, mamo świnko.
Dziadek pies prowadzi warsztat. Bardzo dobrze naprawia samochody.
Ojej, tato świnko, twój samochód jest uszkodzony.
Możesz to naprawić, dziadku psie?
Tak, ale zajmie mi to cały dzień.
O!
Och.
Szkoda, chcieliśmy pojechać na wycieczkę.
Spokojnie, na czas naprawy pożyczę wam ten samochód.
Hurra!
Hurra! Dziękuję, dziadku psie.
Chcecie opuścić dach?
O tak, proszę.
Trzeba tylko nacisnąć czerwony guzik.
Jakie sprytne urządzenie.
O!
Wow.
Jak wrócicie, samochód będzie już gotowy.
Dziękuję, dziadku psie. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Pa, pa!
Do widzenia! Ho!
Peppa i jej rodzina podziwiają samochód.
Ileż tu przeróżnych przycisków.
Do czego służy ten zielony guzik, tatusiu?
Sprawdźmy.
Magiczne szyby! <laughs> Tato, spraw, żeby magiczne szyby się schowały.
O!
<laughs> Do czego jest niebieski guzik?
Nie wiem. Sprawdźmy. Ojej. <laughs>
Uwielbiam ten nowy samochód. Możemy go zatrzymać?
Nie, nie możemy, Peppo. Pożyczyliśmy go tylko na dzisiaj. O!
O!
Ojej, zaraz będzie padać.
Tak, trzeba zasunąć dach. Jej, który to guzik rozkłada dach? Ups. To nie ten. Aha, to musi być ten.
Ojej!
Nowy samochód opryskał tatę świnkę wodą.
<laughs> Gapa, tatuś, to nie był dach.
Ten przycisk. Oj, nie, ten. Może ten. A, pomocy!
Tata świnka zapomniał, który przycisk zamyka dach.
Myślę, że ten samochód mnie nie lubi.
Wciśnij czerwony guzik.
Hurra!
Hurra! <laughs>
<laughs> Deszcz już przestał padać.
Możemy znowu złożyć dach?
O tak. Który to przycisk?
Czerwony.
Czerwony! Hurra!
Dziadek pies naprawił już samochód.
Wasz samochód gotowy.
Hurra! Dziękuję, dziadku psie. Reszty nie trzeba.
Dziękuję, tato świnko. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Papa!
A, jak dobrze mieć znowu nasz stary samochód.
Lubiłam tamten samochód, ale dużo bardziej lubię nasz stary.
I wydaje mi się, że nasz stary samochód też nas lubi, prawda?
Sekrety.
Mama świnka zrobiła specjalne pudełko dla Peppy.
Peppo, to pudełko jest tylko dla ciebie.
Dziękuję, mamo.
Możesz w nim chować swoje sekretne drobiazgi.
Ale co ja tam mogę wkładać?
Och, tylko ty możesz o tym zdecydować. To twoje sekretne pudełko.
Już wiem, co tam mogę schować.
Dobrze, ale nikomu nie mów.
Nikomu nie powiem, ani George'owi, ani tacie. To będzie sekret. George, to moje sekretne pudełko. Jest puste. Muszę znaleźć coś, co mogę tam schować. <laughs>
George chce pomóc Peppie.
Nie, George, tylko ja mogę wiedzieć, co będzie w pudełku. Musisz chwilę poczekać na zewnątrz, aż coś wybiorę.
Peppa wybiera sekretne drobiazgi.
Teraz moja skrzyneczka jest pełna. George, nie możesz zaglądać do środka.
George chciałby wiedzieć, co jest w środku sekretnego pudełka Peppy.
Jeżeli chcesz, możesz spróbować zgadnąć.
Dinosaur!
George myśli, że Peppa schowała do pudełka dinozaura.
Och, George! Bez przerwy mówisz tylko o dinozaurze. Tak czy siak, dinozaur jest za duży, żeby się zmieścił w pudełku.
George nie umie zgadnąć, co jest w pudełku. Tata świnka czyści obrazek.
Tato, to moje sekretne pudełko. Mamusia je dla mnie zrobiła.
To bardzo ładnie, Peppo. Co tam masz?
To tajemnica. George próbował zgadnąć, ale mu się nie udało.
Mogę spróbować?
Tak.
Włożyłaś do środka moje okulary?
Nie. <laughs> Swoje okulary masz na głowie.
Więc tu są.
Gapa, tatuś, nie zgadłeś, co tam mam.
No cóż, włożyłaś tam buty mamy?
Nie, znowu nie zgadłeś. To nie to.
Peppa lubi sekrety.
Mamo, nikt nie wie, co jest w moim pudełku. O, co masz, George?
Zrobiłam też pudełko dla George'a. Trzyma tam sekretne rzeczy. Tylko George wie, co jest w środku.
O,
Peppa bardzo by chciała wiedzieć, co jest w pudełku George'a.
czy to twoja ulubiona zabawka dinozaur?
Nie.
Zabawka George'a, jego dinozaur, wcale nie jest schowana w pudełku.
<laughs> To jest za trudne. Nigdy nie zgadnę.
Peppa przestała lubić sekrety.
Może, jak pokażesz George'owi, co masz w pudełku, to on pokaże ci, co ma w swoim.
Dobrze, ale zrobimy to jednocześnie.
To wspaniały pomysł. Liczę do trzech, a wy pokazujecie, co macie w pudełkach. Gotowi?
Tak.
Raz, dwa, trzy.
George ma bębenek, a Peppa trąbkę.
Ach, jak ślicznie!
Tak, to bardzo ładnie brzmi. Macie jeszcze jakieś sekrety?
George ma jeszcze ciasteczko.
O!
A pudełko Peppy jest puste.
Och, ja nie mam nic więcej.
Za to ja mam. Częstujcie się!
George, Peppa, mama świnka i tata mają pyszne ciasteczka.
Nie mam specjalnego pudełka, ale wiem, gdzie powinienem ukryć moje ciasteczko. Zgadniecie gdzie?
Czy może schowasz je w lodówce?
Nie. W innym specjalnym miejscu, w brzuchu. Pyszne.
<laughs> Ja moje ciasteczko też schowam w brzuszku.
Ja też.
Bal przebierańców.
Peppa i George wybierają się na bal przebierańców. Peppa będzie przebrana za wróżkę księżniczkę.
A George za dinozaura.
A, dinozaur!
Są wszyscy przyjaciele Peppy. Suzy owca, Danny pies, Rebeka królik i Pedro kucyk.
Me.
Suzy założyła kostium pielęgniarki.
O, witaj, Suzy.
Me. Witam, panie świnko.
Cieszę się z twojej wizyty. Co słychać w szpitalu?
O, nie jestem prawdziwą pielęgniarką, tylko udaję.
<laughs> Bardzo dobrze. Ojej, kogo my tu mamy?
Jestem piratem, drżyjcie przede mną!
Miau. Jestem czarownicą, mogę cię zamienić w żabę.
Jestem klaunem.
<laughs> To zabawne. A kim ty jesteś, Rebeko?
Marchewką.
Wspaniale. Wejdźcie. Wróżka i dinozaur nie mogą się was doczekać.
Witam wszystkich.
Witaj, Peppo.
Witaj, Peppo. Witaj, Suzy. Jestem księżniczką Peppą. Musisz się przede mną ukłonić. Witaj, wasza wysokość. Jestem pielęgniarką. Otwórz szeroko buzię i powiedz a, a.
Jestem klaunem.
Zrób coś śmiesznego.
O! Rebeko, czemu wyglądasz jak marchewka?
Lubię marchewki.
A, dinozaur! Przerażający dinozaur!
Peppa podziwia swoje odbicie w lustrze.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Ty, droga Peppo.
Miau. Witaj, Peppo.
Witaj, jestem małą księżniczką.
A ja czarownicą. Miau. I mam super magiczną różdżkę.
Ja też mam magiczną różdżkę.
Mogę zmienić cię w żabę.
Ja też mogę zmienić cię w żabę.
Dinozaur!
Ojej, George przestraszył się własnego odbicia.
Och, głuptasku, przecież to twoje własne odbicie. Dzieci, pora zdecydować, kto z was ma najzabawniejszy kostium.
A kto będzie sędzią?
Ja!
<laughs> Skoro to przyjęcie Peppy, to może ona będzie sędzią.
Jestem sędzią, jestem sędzią! Tatusiu, kim jest sędzia?
Sędzia decyduje, kto ma najlepszy kostium.
Ojejku!
Peppa ma zdecydować, kto ma najlepszy kostium.
Suzy, zaprezentuj nam swój kostium. Jestem pielęgniarką, niosę pomoc chorym. Bardzo dobrze, siostro Suzy. A ty, Danny?
Jestem piratem! Drżyjcie przede mną!
<laughs> Teraz Candy.
Miau. Jestem czarownicą i mogę zamienić cię w żabę.
A ja jestem księżniczką wróżek i też cię zamienię w żabę.
Dzieci, dzieci!
Przepraszam, mamo.
Kto następny?
Jestem klaunem.
<laughs> Zabawne. Rebeko? Jestem marchewką. <laughs> Ślicznie. <laughs> A mój braciszek George jest strasznym dinozaurem. Wszystkie kostiumy są piękne. Hurra!
Teraz musisz powiedzieć, kto wygrał.
No tak. <laughs> Zwycięzca to ja.
Nie możesz wybrać siebie, jesteś sędzią.
O, serio?
Musisz wybrać kogoś innego.
Dobrze. Marchewka. Hurra! Dziękuję. <laughs>
Peppa uwielbia bale przebierańców. Każdy je lubi.
Błyskawica!
Jest piękny, słoneczny dzień. Peppa i George urządzili sobie piknik.
Sok pomarańczowy dla ciebie, Teddy. Co mówisz? Dziękuję bardzo, Peppo. Ależ proszę bardzo, Teddy. A tu proszę sok pomarańczowy dla pana dinozaura. Co się mówi? Życzę smacznego, panie dinozaurze. <laughs> Czy Teddy albo pan dinozaur mają ochotę na ciastko? Nie jesteśmy głodni. Peppa i George mogą zjeść wszystkie ciastka. <laughs> Dziękuję, Teddy.
Co to za dziwny hałas?
Peppo, George'u, już! Wracajcie szybko do domu!
Mamo, słyszałam głośny grzmot.
To piorun, Peppo. Zaczyna się burza z piorunami i będzie padał deszcz. Szybko, do domu, zanim zacznie lać.
Och, bez paniki. Chmury deszczowe są jeszcze daleko.
Niebo robi się coraz ciemniejsze. Zbliża się burza.
Peppo, George'u, zabraliście wszystkie zabawki z ogrodu?
Dinozaur!
Tak, pan dinozaur jest bezpieczny.
O! Teddy, zostawiłam Teddy'ego w ogrodzie. Zmoknie.
Nie martw się, Peppo. Tatuś uratuje Teddy'ego.
Lepiej się pośpiesz, tato świnko, zaraz się zacznie ulewa.
Bardzo dobrze znam się na burzach. Jeszcze długo nie będzie padać. <laughs> Ach. Tak jak myślałem. Nieprędko zacznie padać.
Och, Teddy, cały przemókł.
Tak, biedny Teddy. Wysuszmy go.
Biedny Teddy.
Proszę bardzo, Teddy suchy.
A co z biednym tatusiem? Ja też przemokłem.
O, wybacz, tato świnko. Zaraz cię wysuszymy. <laughs> No i już, tato świnko, znowu suchutki.
No. O.
Deszcz wpada do domu. Podłoga nam moknie.
Ojej, co zrobimy, tato świnko?
Spokojnie.
Tata świnka łapie krople do wiadra.
Dobra robota, tatusiu.
To nic trudnego. Co?
Szybko, znajdź coś innego do łapania wody.
Dobrze, Peppo.
To nic trudnego. <laughs> Mamo, pioruny są bardzo głośne.
Spokojnie, dzieciaki, nie bójcie się.
Zmierzmy czas między błyskawicą a uderzeniem.
Będziemy wiedzieli, czy burza się zbliża, czy oddala.
Raz, dwa, trzy.
O, i trzy.
Raz, dwa, trzy,
Raz, dwa, trzy,
4,
cztery, pięć.
cztery, pięć. O, teraz pięć. Burza zaraz się skończy.
Burza już odeszła.
Hurra!
Hurra!
Przez burzę cały ogród jest w błocie. Peppa uwielbia skakanie po błocie. Wszyscy lubią skakać po błotku.
Uwielbiam burzę. Dzięki niej mamy błoto. Chlap, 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 chlap. Chlap, chlap. Piknik.
Jest piękny, słoneczny dzień. Peppa i jej rodzina wybierają się na piknik. Tata świnka pakuje potrzebne produkty.
Tak, mamy wszystko. Koc, chleb, ser, pomidory i lemoniada. Czy niczego nie zapomnieliśmy?
Truskawkowe ciasto mamy.
<laughs> Dobrze, córeczko. Tylko sprawdzałem. Ciasto owocowe mamy też przyniosłem. Czy wszyscy gotowi?
Jasne!
To w drogę! <laughs> Popatrzcie, to idealne miejsce na piknik.
Ha, hurra!
<laughs> Jej, czuję się cudownie. Czy nie powinniśmy poćwiczyć?
Najpierw coś zjem, a potem się zdrzemnę. Nie mam ochoty na gimnastykę.
Myślę, że tata powinien poćwiczyć. Ma za duży brzuszek.
Nie masz racji, Peppo. Ale pogimnastykuję się chętnie, bo bardzo to lubię.
<laughs> Zjemy coś.
Dobry pomysł, mamo świnko. Jestem głodny. Przepyszne. Ach, jestem zmęczony.
Przecież chciałeś pobiegać, tato świnko.
Później.
O, tu jest staw i kaczki. Mamo, możemy je nakarmić?
Tak, proszę, to reszta chleba.
Peppa i George lubią karmić kaczki.
Mamo, one wciąż są głodne.
Nie mamy więcej chleba. To był ostatni kawałek.
Wybacz, pani kaczko, nie mamy więcej chleba.
Kaczki chciałyby jeszcze.
Tak wygląda gimnastyka taty. <laughs>
Co?
Powtarzam wam, nie mamy chleba. Zjadłyście wszystko.
Mamo, jest jeszcze ciasto owocowe.
O, jeżeli coś zostało, możesz oddać kaczkom. <laughs>
<laughs>
Wszyscy lubią ciasto owocowe domowej roboty.
O, pszczoła! Nie znoszę pszczół! Sio!
Co ty, mamo świnko? To tylko mały owad.
O, odejdź, pszczoło!
Stój spokojnie, mamo świnko, wtedy odleci. No proszę, należało spokojnie stać. Oj, odlatuj. Odejdź! Pomocy! Oj, zdejmijcie je ze mnie! Ojej!
Chyba pszczółka nie urządliła taty.
Odejdź stąd, mała zmoro!
Nie, tata za szybko biegnie, nie zdąży go urządlić.
Ratunku!
Zjedzmy ciasto, zanim ta pszczoła tu wróci. Ojej, zapomnieliśmy zostawić kaczkom.
Chyba ją zgubiłem.
Chciałeś biegać na świeżym powietrzu, tato świnko. Pszczoła ci pomogła.
<laughs> Racja, ale nie straciłem mojego kawałka ciasta.
Stój, tato! Obiecaliśmy trochę ciasta kaczkom. Macie szczęście, kaczuszki.
Podziękujcie tacie śwince.
Życzę smacznego. <laughs>
Wracamy do domu. Pożegnajcie kaczki.
Cześć, kaczki! Do zobaczenia! <laughs> Papuga Poli.
Peppa i jej rodzina odwiedzają babcię i dziadka świnkę.
<laughs> Babciu Świnko, dziadku Świnko! Babciu Inko, dziadku Inko!
Witajcie, maluchy. Wejdźcie do środka. Mam dla was niespodziankę.
Co to jest?
Mamy nowe zwierzątko. Zgadnijcie jakie.
Dinosaur!
Nie, <laughs> to nie jest dinozaur. Chodźcie.
Babcia świnka i dziadek świnka mają papugę.
Peppa, George, to nasza papuga. Ma na imię Poli. Ładna Poli.
Ładna Poli!
Jestem sprytną papugą.
Jestem sprytną papugą! <laughs> Mamusiu, czemu Poli powtarza wszystko, co powie babcia?
Papugi to lubią. Pokażę ci. Witaj, Poli.
Witaj, Poli!
Słodka mała papuga.
Słodka mała papuga!
<laughs> Chodźcie wszyscy. Herbata. Peppo, George, chodźcie. Upiekłam tort.
Idziemy, babciu.
Peppa i George uwielbiają ciasto czekoladowe, ale dzisiaj bardzo im się śpieszy do zabawy z papugą.
Skończyłam.
<laughs> Ale jesteś hałaśliwa.
Babciu, możemy odejść od stołu? Pójdziemy do papugi Poli.
Na pewno nie chcecie jeszcze tortu? Biegnijcie.
Hurra! George, powiedz coś do Poli.
George jest troszkę onieśmielony.
Witaj. Witaj.
Peppa i George doskonale się bawią z papugą Polly.
Ja jestem Peppa. Ja jestem Peppa. George, powiedz coś.
Peppa i George udają dwie papugi.
Jestem papugą Poli.
Peppa zastanawia się, co można powiedzieć papudze.
Jestem hałaśliwą papugą. Jestem hałaśliwą papugą.
Peppo, George, bawiliście się z Polly?
Tak, babciu.
Polly to taka słodka papuga.
Tak, babciu.
Jestem mądrą papugą.
Jestem hałaśliwą papugą! Jestem hałaśliwą papugą! Jestem hałaśliwą papugą!
Co ona mówi? <laughs>